Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem, słuchajcie, film o perfumach na jesień. Niemniej jednak ja go sobie podzielę na dwa filmy. I dzisiejszy film będzie o takich perfumach na wczesną jesień, czyli na przełom lata i jesieni. Czyli nie będą to jeszcze takie stricte otulające, ciepłe, przyprawowe zapachy. Nie, nie, nie. Będą to zapachy właśnie na takie temperatury oscylujące w granicach dziesięciu do dziewiętnastu stopni, kiedy już jest pochmurnie, kiedy już pada, ale ciągle ta temperatura utrzymuje się na poziomie temperatur dość wysokich. I mój przegląd. Chciałabym zacząć od perfum właściwie podobających się każdemu, bo chyba nie spotkałam się z negatywną opinią na ich temat, powiem szczerze. Jest to Libre od marki Yves Saint Laurent. Perfumy, które kontynuują nurt zaczęty przez Guerlaina, czyli tych perfum z lawendą w wydaniu kobiecym, która to miała miejsce przy okazji premiery Mon Guerlain. Zapach moim zdaniem, słuchajcie, idealny na taką właśnie wczesną jesień, ponieważ otwarcie ma takie świeże, cytrusowo-lawendowe, a im bliżej tej, z tego serca i tej bazy robi się coraz bardziej ciepły, właśnie taką, em, takim ciepłem takiej puchatej wanilii. Niemniej jednak, słuchajcie, wanilii w wydaniu eleganckim. Jest to taka bardzo dostojna, dystyngowana, elegancka wanilia. Nie jest to jakiś ulepek, jakiś totalny słodziak, bo jednak cały czas ta lawendowa nuta, która gdzieś tutaj w tle tej wanilii wybrzmiewa, powoduje, że zapach w ogóle nie traci nic na swojej elegancji, dlatego myślę, że będzie doskonały na jesień, na wieczorne wyjścia, do pracy, właściwie na każdą okazję. Drugim zapachem na okres przełomu jest zapach marki Alaia, po prostu Alaia. Zapach, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo wyróżniający się na półkach perfumerii sieciowych, dlatego że podobnego zapachu w mainstreamie po prostu nie znajdziecie. Można powiedzieć, że zapach ten już trochę swoim brzmieniem podchodzi pod zapachy naprawdę niszowe, dlatego że połączono tu skórę i fiołka, ale w tak nietypowy sposób, że ten zapach nie jest ani kwiatowy, ani skórzany, bo główną nutą, którą w nim czujecie, jest taka krystaliczna świeżość, taka bardzo mroźna, ciekawa krystaliczna świeżość. Wynika to z tego, że w nutach tego zapachu jest powietrze górskie i rzeczywiście coś w tym jest, bo odwiedzając góry, stojąc na jakimś szczycie górskim po wędrówce po szlaku, Owiewa Was, zwłaszcza jeśli to robicie jesienią czy zimą, takie naprawdę przejmujące, dojmujące, krystaliczne powietrze. I coś takiego jest, słuchajcie, w tym zapachu. Dla mnie zapach ekstremalnie ciekawy, elegancki, doskonały do pracy i w taką wczesną, słoneczną jesień na pewno nie umęczy, ponieważ właśnie te nuty cięższe, między innymi nuty skórzane, zostały tutaj bardzo fajnie skrystalizowane i nabierają tu niesamowitej przestrzenności. Kolejnym zapachem, który ja będę na pewno nosić tej jesieni, jest Classique od marki Jean Paul Gaultier. Wodę perfumowaną częściej noszę taką późniejszą jesienią i zimą, natomiast woda toaletowa uważam jest cudowna na wczesną jesień, ponieważ właśnie też balansuje na granicy słodyczy i świeżości, tak jak zapach Libre od Yves Saint Laurent, bo jest tu coś świeżego, jest tu nuta kwiatu pomarańczy, jest tu już troszkę ciepła wanilii, więc też uważam świetny zapach na okres przejściowy i również doskonały na wyjścia do pracy, właściwie zapach na każdą okazję. Kolejnym zapachem, który Wam chciałam pokazać, jest, słuchajcie, Olympea. Ja ją mam w edycji Onyx. Ona była, słuchajcie, przepięknie zapakowana w takie oto pudełeczko. Naprawdę edycja kolekcjonerska w bardzo ładnym, eleganckim wydaniu. Namówiły mnie na nią koleżanki z pracy. Powiem szczerze, że zapragnęłam, nabrałam ochoty wrócić do klasycznej Olympei, bo ja ją kiedyś miałam, zaraz po premierze. Bardzo ją zresztą lubiłam. I tak mówię, przyjdzie jesień, to chyba do niej wrócę, bo już się jednak za tym zapachem stęskniłam. Koleżanki z pracy mi powiedziały, słuchaj, kup wersję Onyx, jest lepsza, jest inna. Moim zdaniem, słuchajcie, wcale nie jest inna. Jest to ciągle ta sama Olympea, z tym, że w wersji Onyx wydaje mi się jednak delikatniejsza, bardziej podobna do wersji Aqua Olympei. Niemniej jednak wszystkie te składniki, które znacie z klasyka czy z wersji Aqua, czyli sól, jaśmin, delikatna słodycz ambry, wanilii, wszystko to jest z tej Olympei. Myślę, że jak noszę ten zapach, to wszyscy od razu wiedzą, że po prostu pachnę Olympeą. Dla mnie różnice są tak absolutnie minimalne, że jeśli się zastanawiacie, bo na przykład są różnice w cenie, tak, między tą edycją kolekcjonerską a wersją E D P czy Aqua, to na którąkolwiek się nie zdecydujecie, to jest ciągle ta sama rodzina i czuć, że to jest po prostu ciągle ta sama Olympea. Kolejnym zapachem, o którym Wam też już mówiłam przy okazji holu perfumowego, który z pewnością będę nosić tej jesieni, e, wczesnej jesieni, jest Decadence Divine Marca Jacobsa. E, słuchajcie, moim zdaniem świetna alternatywa dla klasycznego Decadence właśnie na okresy wczesnojesienne, e, ponieważ jest bardziej musująca, bardziej świetlista, bardziej lekka, lepiej się nosi, e, nie przytłacza, nie jest w niej wyakcentowana tak bardzo mocno ta męska nuta. Ym, Ja w niej już, że tak powiem, e, kilka razy w takich chłodniejszych dniach e, chodziłam i myślę, że będzie to e, moja jedna z bardziej ulubionych e, pozycji na takie właśnie wczesne okresy jesien-, jesienne, nie tylko na ten rok, e, ale i na pozostałe lata. I dla tych, którzy e, nie znają, jest to po prostu klasyczna, słuchajcie, Decadence, e, rozświetlona, osłabiona, udelikatniona e, i bardziej musująca, ale rzeczywiście czuć, że nestorka rodu, czyli klasyczna Decadence tu absolutnie jest. E, Kolejnym zapachem, który z pewnością będę nosić tej wczesnej jesieni, jest Miss Dior Diora. I to jest wersja, której nie lubi większość perfumoholików, czyli wersja dwa tysiące siedemnaście. I słuchajcie, ja powiem tyle. Ja nigdy nie byłam wielką fanką, e, linii Miss Dior, tej podstawowej, wody perfumowanej czy toaletowej. E, lubiłam flankery, natomiast, e, jakoś wersje podstawowe nigdy nie wzbudzały mojego, e, wielkiego entuzjazmu, więc, e, ja nie ucierpiałam na, e, wprowadzeniu przez, e, Diora nowej wersji w dwa tysiące siedemnastym roku, ponieważ wersja, e, wcześniejsza z dwa tysiące dwunastego roku była dla mnie absolutnie całkowicie neutralna. E, I powiem to tak, ta też jest dla mnie neutralna. Nie powiem, że byłby to, e, zapach, za którym szaleję. Niemniej jednak, e, słuchajcie, nosi się go po prostu super. E, dlatego, ponieważ mi osobiście on przypomina mojego ulubionego, ale to ulubionego flankera, e, La Vie Belle, La Vie Belle L'Absolu. Moim zdaniem to jest zapach bardzo podobny, niemniej jednak oczywiście, mm, dużo delikatniejszy i bardziej dedykowany właśnie na te okresy, e, cieplejsze. No La Vie Belle, e, L'Absolu zdecydowanie na zimę. A tutaj przez dodatek róży, e, przez dodatek jaśminu, dodatek cytrusów, rzeczywiście jest to wersja, e, lżejsza. Niemniej jednak cały czas, e, w tym samym typie, e, co La Vie est Belle L'Absolu, właśnie takiej puszystej, puchowej, e, pudrowej kołderki, bo rzeczywiście, słuchajcie, jest to zapach, e, pudrowy. Co dziwne, e, bo, e, absolutnie, e, nuty na to nie wskazują, żeby był to jakiś składnik nadający tym, e, perfumom pudrowości, ale one autentycznie się na mnie, słuchajcie, układają tak irysowo-pudrowo. E, Kolejnym zapachem, e, i powiem to tak, nie jestem fanką tego zapachu, bynajmniej. I właśnie teraz, e, między innymi po mojej kolejnej selekcji będę się go pozbywać. E, Jest to Giorgio Armani Si Fiori. E, Nie jestem fanką, słuchajcie, tego zapachu. Nie wiem dlaczego. Mnie się Nosi mi się go dobrze, ale on nie wzbudza we mnie absolutnie żadnych emocji. Dla tych z Was, które go nie znają, jest to klasyczne Si Armaniego, niemniej jednak w edycji bardziej świeżej poprzez dodatek neroli. Więc tu już nie ma takiej ciepłej, słodkiej chmurki, nie dominuje tu róża z porzeczką, chociaż czuć porzeczkę jak najbardziej gdzieś w podtonach tego zapachu, bo tutaj rzeczywiście bardziej postawiono na ekstrakt kwiatu pomarańcza, absolut kwiatu pomarańczy, czyli neroli. Właśnie w takim wydaniu oczywiście jak cała linia Si słodziutkim. I powiem tak, wydaje mi się, że ten zapach ma nawet więcej zwolenników aniżeli klasyczne Si E D P. No ale ja nie wiem. Nie wiem. No po prostu mnie się go... Yy... No nie jest moim ulubieńcem. Nie wiem, dlaczego mnie się nie podoba i dlaczego nie chcę go sobie zostawić i dlaczego nie wzbudził we mnie emocji, ale nie sugerujcie się zupełnie mną, bo, bo to jest zapach obiektywnie rzecz biorąc ładny i bardzo wielu osobom się podoba, więc na pewno przetestujcie się, zupełnie nie sugerujcie moją opinią, bo nasze gusta się różnią, więc yy, mogłabym Was pozbawić szansy na poznanie zapachu, który akurat będzie Waszym ukochanym. Następnym zapachem, który Wam pokażę, jest zapach marki Guerlain. Jest to klasyczny Mon Guerlain E D P. Jak widać, moja buteleczka jest wiekowa. Ja go kupiłam od razu po premierze, więc wanilia już zaczyna zmieniać kolor. Zrobił się taki żółciutki, pewnie niedługo będzie brązowy. Cudowny zapach, słuchajcie, przełomu, bo podobnie jak Libre zawiera mm, nuty świeżości i nuty ocieplające kompozycje. Tutaj co prawda nie ma tego takiego radosnego, świetlistego, cytrusowego otwarcia jak w Libre. Niemniej jednak jest to cały czas zapach nieprzytłaczający, który się świetnie nada na mm, wczesną jesień. Zapach przede wszystkim waniliowo-lawendowy z odrobiną tonki, jak na właściwie prawie wszystkie perfumy marki Guerlain przystało, mm, bardzo elegancki. Bardzo elegancki, dobry do pracy, nie ma zbyt dużej projekcji ani trwałości, więc na pewno nikogo nim nie umęczycie. I na sam koniec, słuchajcie, zostawiłam sobie moją ulubioną kategorię jesienną, czyli pudraki. Zapachy z pudrem, z irysem, z piżmem. Niemniej jednak nie hardkorowe, nie ekstremalne, nie takie typowo zimowe, jak na przykład, słuchajcie, Jil Sander Simply Poudre Intense. Takie zapachy pudrowe będę nosić zdecydowanie zimą albo późną jesienią. Dziś Wam pokażę pudrowce w wydaniu lżejszym, takim właśnie wczesnojesiennym. I pierwszym z takich zapachów jest Insolence, Eau de Parfum marki Guerlain, czyli zapach mm, czystości, świeżości, zapach taki mocno praniowy, irysowo, yy, fiołkowy, z tym, że zdecydowanie bardziej z przewagą fiołka aniżeli irysa. Mnie się go ostatnio świetnie nosi, jak są takie deszczowe dni i temperaturę w granicach czternastu do piętnastu stopni. E, Fajnie otula i przede wszystkim, e, słuchajcie, daje przez cały dzień poczucie takiej komfortowej świeżości, która nie wynika jakby z cytrusów, tylko daje Wam takie poczucie, jakbyście mieli na sobie świeżo wyprane ciuchy. To jest takie bardzo fajne, komfortowe uczucie, uwielbiam je. Kolejnym pudraczkiem delikatnym jest Tiffany and Co Intense. Wersja absolutnie różniąca się od innych flankerów z tej linii, ponieważ jest to jedyna wersja, która jest edycją bardzo pudrową, taką, y, y, która się układa jak taki puszysty obłoczek na ciele. Bardzo delikatny zapach, bardzo kobiecy, bardzo elegancki. Dominuje w nim zdecydowanie irys i właściwie irys tutaj gra na y, monotemat. Po prostu nie można wyczuć, powiem szczerze, innych składników z osobna, może trochę marchewkę, ale nie przerażajcie się, spokojnie, nie jakąś tam brudną, wyjętą z ziemi, <laughs> tak, całą ubłoconą, nie, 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 spokojnie. Piękny zapach, słuchajcie, ja go uwielbiam, dostaję za niego bardzo wiele komplementów. Zapach, słuchajcie, spokoju i wyciszenia. Kiedyś jak pisałam jego recenzję na moim blogu, stwierdziłam, że jest to typowy zapach zen i słuchajcie, coś w tym jest, że w tym zapachu po prostu nie jestem w stanie się denerwować. On mnie tak doskonale wycisza i tak doskonale się nosi, tak komfortowo, że myślę, że dla niejednej osoby, między innymi dla mnie, Tiffany and Co Intense jest takim właśnie typem comfort scent. I dwa ostatnie, słuchajcie, zapachy z takiej kategorii pudrowej to Narciso Rodriguez Narciso w swojej podstawowej wersji wody perfumowanej. Jak widzicie, mam naprawdę sporą butlę, sto pięćdziesiąt mililitrów. Bardzo lubię ten zapach. Jest to zapach piżma, takiego właśnie puszystego, kołderkowatego, takiego lekko pudrowego z dodatkiem gardenii, którą absolutnie kocham w perfumach. Zapach również bardzo elegancki, klasyczny, kobiecy, dystyngowany, za który myślę nikt nie da Wam antykomplementu, bo po prostu takie zapachy w otoczeniu się bardzo lubi i nosi się naprawdę prześwietnie. I ostatni z tej kategorii lekkich pudraczków to zapach marki The Different Company Pure eVe. Zapach Piżmowo, migdałowo, aldehydowy, bardzo delikatny, słuchajcie, subtelny i jak taki puderek, zasypka, którym się kiedyś posypywało pupki niemowlaków. Zapach, który się nosi bardzo komfortowo, jest bardzo delikatny, snuje się koło osoby noszącej właśnie takim delikatnym obłoczkiem, absolutnie nie przeszkadzający. Ja go, słuchajcie, bardzo lubię jako taki zapach na dni, kiedy nie wiem, co wybrać, nie wiem, czym się poperfumować. Właśnie w takim okresie wczesnojesiennym to Pure eVe jest dla mnie zapachem pierwszego wyboru. Ostatnio dość często go nosiłam, jak była taka plucha i temperatury w granicach czternastu do piętnastu stopni właśnie popołudniowymi porami, po przyjściu z pracy i nosiło się go naprawdę, słuchajcie, cudownie. Kolejny zapach z serii Zen, czyli komfortu psychicznego i wyciszenia. Słuchajcie, to ode mnie na dzisiaj tyle. Tak patrzę, tak tyle. Jeśli chodzi o zapachy na wczesną jesień, zrobię też yy, na pewno film z zapachami na taką już dojrzalszą jesień, taką bardziej chłodną. Pewnie znowu, słuchajcie, tak jak poprzednio, korzystając z faktu, że moje dziecko jest w miarę cicho, co się zdarza niezwykle rzadko, nagram pewnie film po filmie, więc też się nie zdziwcie, że w kolejnych filmach mogę wyglądać tak samo jak teraz. Bardzo Wam dziękuję, słuchajcie, za dzisiejsze spotkanie. Napiszcie w komentarzu, jakie są Wasze typy na taki właśnie okres przejściowy. Lato, jesień. Jestem ciekawa, czy któryś z typów nam się pokrywa. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia w następnym filmie. Bądźcie zdrowi. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.